Witam, chciałbym zakupić ten telewizor.
Jasne, przelew Blik?
Chwila, chwila, czy on na pewno ma w sobie PlayStation 5 Pro przed premierą?
Oczywiście dostałem kilka modeli wbudowanych w telewizor, które wygrałem w takim konkursie.
No dobra, wszystko w dobrym stanie?
Tak, nic nie naruszone, nie musi pan się o nic martwić.
Okej, jaka cena?
10 tysięcy złotych.
10 tysięcy złotych? Co ty, człowieku?
To nowy telewizor z PlayStation 5 Pro do rzeczy. Chcesz go czy nie?
Tak, tylko mógłbym kilka lepszych zdjęć.
Tak, proszę bardzo.
Widzę kilka rys, coś tu nie gra.
To na folię spokojnie. Dostaniesz nowy model, który nie został wypakowany z pudełka.
A dobra.
Do rzeczy bierzesz, czy nie?
Tak, biorę.
Wyślij przelewem na ten numer.
Przelałem.
Wysyłka. Będzie do kilku dni siemka.
Siema. Ej, co to ma być, halo?
Ha, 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 ha. Jaki ty jesteś głupi.
Oddawaj kasę, bo rozprawię się inaczej, odzyskam gotówkę od ciebie i pożałujesz tego, jak do 10 sekund nie zmienisz zdania.
Chyba śnisz nie zmienia. Ha, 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 ha.
Siema, możesz rozszyfrować ten przelew, jakie jest adresata IP i adres?
Mogę, daj chwilę, wydaje mi się, że to ten.
Dzięki wielkie.
Jasne.
Okej, czy to twój adres?
Dobra, możemy to załatwić inaczej.
Za późno, teraz żądam 20K, inaczej widzimy się na miejscu.
15K nie mam więcej, serio.
20.
17 plus.
No widzę, że będziemy musieli się spotkać.
A, dobra, jednak nic nie dostaniesz. Ha, ha, ha.
Jesteś tego pewny?
Tak.
No dobra, sam przyjadę po gotówkę.
Nie ma szans.
Dobra, wygrałeś, ale i tak cię znajdę.
Ha, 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 ha. Niby jak.
Ej, szybko, to nie ten używał VPN,
A, rzeczywiście, czekaj, to już na pewno będzie ten.
chyba dzięki. Dobra kolego, spójrz przez okno.
Ha, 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 ha. No dobra, oj, no dobra, wygrałeś.
Otwórz drzwi.
Jesteś tego pewny?
Tak, otwieraj.
Dlaczego uciekłeś?
Nie wiedziałem, że też masz broń. Porozmawiajmy normalnie i zdejmij kominiarkę.
Zdejmę jak ty zdejmiesz.
Co? O kurde, Maciek, czy to ty?
Artur.
Z 10 lat się nie widzieliśmy. Dzwoniłem kilka razy, ale nie odbierałeś.
Niedawno z więzienia wyszedłem.
O kurde, za co?
Kradzież itp.
Znów to robisz?
No tak wyszło.
Mógłbyś mi oddać gotówkę?
Jasne, masz szczęście, że jej jeszcze nie wydałem. Trzymaj kopertę.
Dzięki, teraz już mam nauczkę, żeby bardziej uważać na zakupach.